Dzień dobry Państwu. No właściwie dobry wieczór, bo przecież w teatrze spotykamy się najczęściej wieczorem. Szanowni Państwo, w Teatrze Nowym imienia Kazimierza Dejmka w Łodzi powstawało i powstaje wiele znakomitych przedstawień. Jednym z nich jest Święto Winkelrida Jerzego Andrzejewskiego i Jerzego Zagórskiego, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wyreżyserował ówczesny dyrektor, twórca tej sceny, znakomity reżyser Kazimierz Dejmek. W przedstawieniu wzięło udział wielu wybitnych aktorów: Seweryn Butrym, Andrzej Szalawski, Krystyna Feldman czy Wiesława Mazurkiewicz, która ucharakteryzowana na Ninę Andrycz, znakomitą aktorkę, żonę premiera Józefa Cyrankiewicza, grała Agnieszkę, żonę burmistrza. Przedstawienie osiągnęło wielki sukces. To był sukces na skalę nie tylko łódzką, ale skalę ogólnopolską. To było wielkie kulturalne wydarzenie. Zapraszam Państwa do wysłuchania ścieżki dźwiękowej z tego przedstawienia.